Aero Fighters, znane również jako Sonic Wings, to gra z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku od Video Systems. Tak, też pierwsze słyszę tą jakże generyczną nazwę. Chociaż, chociaż te ikony bomb i power-upów wyglądają bardzo znajomo dla mnie. Jak się okazało, ci sami twórcy później założą studio Psikyo, znane z shoot'em upów właśnie. Grę zaczynamy od wyboru kraju, którego będziemy reprezentować i ich samolotu. Niestety Polski wraz z Tupolewem tutaj nie uświadczymy. Pomimo umiarkowanego sukcesu, wystarczającego, aby zrodzić trzy kolejne części, pierwsza część Aero Fighters zgodnie została okrzyknięta jako niezachodząca w pamięć. To jeszcze się przekonamy. Wojskowy klisze shooter, których już wówczas było pełno, natomiast ja sam już nauczyłem doceniać się dobre klisze. Gdyby wybierać spośród wszystkich wykwintności, jakie można zaserwować na desce do degustacji, to Aero Fighters jest takim prostym pilsem. Szału nie robi, ale ma się na niego ochotę czasami. Pierwsze trzy poziomy mają losową kolejność, a kolejne cztery już ustaloną. Warto zwrócić uwagę, że nie lecimy poziomu w kraju, który wybraliśmy. Możemy w ten sposób uniknąć taktycznie jednego etapu, którego nie lubimy. Samoloty różnią się między sobą przede wszystkim wypuszczanymi rakietami i rodzajem bomby. Czasami też strzałem oraz prędkością. Czułem, że w tej grze wyjątkowo kierowałem się użytecznością bomb, bo te potrafią być zarówno mega mocne, i tutaj rządzi Japonia, jak i absolutnie bezużyteczne, jak na przykład napalm Szwedów, który nawet nie potrafi cię uratować. Ciekawym patentem jest natomiast to, że maksymalny poziom naszej broni jest tymczasowy, przez co musimy gonić za power-upem nawet w późniejszych etapach. No i to w sumie jedyny ciekawy patent, który miałby wyróżnić tego szmapa. Dziwne są tutaj hitboxy. Nieraz dałbym głowę uciąć, że absolutnie mnie pocisk nie trafił, a tu jednak ginę. Przy grze na dwóch odkrywają nam się dodatkowe opcje, wówczas wybieramy parę samolotów. Samemu też można wybrać drugą opcję nacji, wystarczy wówczas grać po stronie drugiego gracza. Wcześniej wspomniane cztery późniejsze poziomy zaczynają już stanowić prawdziwe wyzwanie, a dwa ostatnie to już niezły odlot. Pojawiają się już tutaj nieco zaskakujące pomysły. Zastanawialiście się kiedyś, czemu dachy Kremla mają taki dziwny kształt?
A no to głowice rakietowe są. Czy wspominałem może, że gra ma fabułę? No właściwie to nie, ale gra próbuje udawać, że jest. No jakąś narrację postacie nam tu prowadzą między poziomami, jednak w tego typu grach dość późno dowiadujemy się czegokolwiek. Jeśli w ogóle. Także wczuwając się w rolę Kena, <clears throat> nie mogę uwierzyć. To obcy. Nie no, co ty? Serio? A nie, czekaj, czekaj. To nie obcy. To...
Człowiek małpa.
Okej, to jest co najmniej dziwny pomysł. Jak będziecie za dużo zwlekać z jego egzekucją, to dostaniecie wesołą małpę kropka J P G. Dałbym tutaj głowę, że nie jest ona dwa razy wyższa niż te wieżowce. Tak, wiecie, patrząc jak ta małpa prezentuje się na tle naszego myśliwca. No a jak myśliwiec prezentuje się na tle wieżowca, to już wszyscy wiemy. Jeśli zabijecie go w czas, to dostaniecie wówczas zakończenie specjalne dla danej postaci. A następnie lecicie drugą pętlę. Nie zauważyłem znaczącej różnicy, jakie miałaby tutaj zachodzić względem pierwszego przelotu, także nie zawracałem sobie nią dłużej głowy. Moja sugestia? E, jasne. Możecie zagrać. Gra jest przyjemna, ale faktycznie nic z tego nie wyniesiecie. Ani tu ciekawej muzyki, ani scenerii czy kierunku artystycznego. Gra do bólu przeciętna. Aero Fighters już wtedy można było nazwać po prostu generycznym, jednak jeśli potrzebujecie detoksu po tych wszystkich zawiłych grach, to jest to dobry wybór. Wzory pocisków są proste do odczytania, system punktacji właściwie nie istnieje i bomby walimy bez konsekwencji. No gra się mimo wszystko dobrze. Od zapomnienia tą grę uratował tylko człowiek małpa.